Ile można czekać, ile można czekać? Ja powoli wychodzę z cienia. Yeah.
Nowe rzeczy zaraz będą. Ile można czekać? Ciągle siedzimy na będą. Powoli wychodzę z cienia. Wiem, że jestem tu na serio. Ze mną młody dzieciak. Wiesz, że mamy ten styl. Ile można czekać?
Wiesz, że każde wejście to jest god mode. Się zawiesiłeś tak jak rondo. Wiesz, że lecę wysoko jak Mondo. Już nie musisz przedstawiać blokom. Nie ma opcji, bym zeszmacił się dla paru stów. Nie ma opcji, by te szmaty zabrały spokój. Nad głowami mamy nów. Nad głowami ciągła misja, nie zbaczamy z dróg.
Nowa muza, nowe klipy, ziomal, zapierdalam pędem. Gdzie jest moje siano, kurwa, czekamy na page. Chcę nowy zegarek bez wskazówek, to jak Bentley. Ciągle powiadomienia, jakbym w kielni trzymał pager.
Znowu zamuliłeś, średnio mnie obchodzi, nawet nie wiem, co mówiłeś. Załapałem delay, sprawdziłem swoje rzeczy, serio nazywasz to skillem. Załapałem delay, sprawdziłem swoje rzeczy, serio nazywasz to skillem.
Mogą gadać i tak chuja o mnie wiedzą. To będzie ten rok, kurwa, otwieramy sezon.
Nowa generacja swagu, o tym wiedzą. Dobrze wiedzą, kto ma swag. Nic nowego. Nowe rzeczy zaraz będą. Ile można czekać? Ciągle siedzimy na będą. Powoli wychodzę z cienia. Wiem, że jestem tu na serio. Ze mną młody dzieciak. Wiesz, że mamy ten styl. Ile można czekać?
Patrzą mi na kroki, patrzą mi na ręce. Nie wiesz, o co chodzi, młodzi zawsze chcieli więcej. Będzie trzeba, to rozpykam jak na plejce. Będzie trzeba, to pierdolnę cię jak herce. 2 godziny reset, dalej lecę. 2 godziny reset, a ty escape. Wiemy, kto się toczy, a kto jedzie. Jest okej, BSB 7-1.